To jest nowy odcinek. A, sorry. To jest nowy odcinek. Odcinkiem zaczynamy, że będę skakać i będziecie to oglądać z, z mojej perspektywy, więc poczekajcie. Ej, ja teraz zauważyłam, że mam pęknięty aparat. A, albo zarysowany, ja nie oglądam.
Siemano!
Nie, nie nagrywam, znaczy.
Czekaj, muszę się tam dostać.
Bo nie widzę.
No.
Albo on jest zarysowany?
Pęknięty.
Chyba pęknięty albo zarysowany, nie czuję. Dobra. A to się nagrywa, włączyło się. A to sorka widzowie, po prostu mam pęk...
Gwiazda mi coś pokazywała.
Mam pęknięty aparat i dlatego więc...
Może troszkę, może być widać łysek.
Pięć, cztery, trzy, trzy, dwa, jeden. Widzowie, stresuję się jeszcze raz.
Bo cię zepchnę.
Pięć, cztery, trzy, dwa i jeden.
Nie zaszkodzi mi tak nóg.
Pomocy, widzicie moje nogi, moja ręka, moje nogi. Więc już ich nie zobaczycie, bo będę połamana, leżała w szpitalu. I chyba nie wypuszczę piosenki ym, nowej.
Nie no, dzisiejszą, dzisiejszą musisz wypuścić.
Wiem, ale to jeszcze dwie godziny, spokojnie. Dobra, widzowie, chcecie to zobaczyć? Więc trzy, dwa, jeden. Nie, boję się. Dobra.
No dawaj, bo cię zaraz popchnę.
Dobra.
Ej, ja boję się stąd zejść.
Trzy, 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 dwa, jeden.
Nie, zostaw, zostaw mnie.
Nie! O, o, widzowie. Ciężkie, ała. Jeszcze raz, fajne było.
Poczekaj.
Potrzymaj widzów.
Potrzymaj mi.
A też będę mógł. Nie.
Tu są robione ekstremalne kardy.
Ej, ostatni skok. I robimy challenge.
Jestem Trzyma!
To jest odcinek...
Trzymaj!
Poczekaj. To jest odcinek challenge'owy.
Nie jest zatrzymana.
To jest odcinek challenge?
Vlog!
Nie! Michalina!
Sorry!
Challenge!
Chciałam tylko zejść.
Trzy, dwa, jeden.
Cześć,
Tak, wszystko dobrze, tylko mam strasznie dużo kamieni w butach. Bo masz sandały.
Wszędzie dobrze, tylko w dupie.
Potrzymaj widzów.
Ej, Michalina!
Potrzymam widza.
Wszędzie... Misia!
Siemano, widzicie mnie.
Michalina! Wszędzie dobrze, tylko w dupie najlepiej.
To się nagrywa.
Nic?
Mam dwieście pięćdziesiąt dwa lata.
Dobra, widzowie. Widzowie. To jest nie vlog.
Tylko odcinek.
Nerw was, mój brat was, to, mój brat, mój brat was okłamał. To jest challenge'owy odcinek.
Tak, odcinek
Kto?
To jest vlogu, sama mówiła.
Nie. Ja ich okłamałam.
Ale zmieniła.
Kto dłużej wytrzyma na tej oto róże? Co, zaczynamy. Tak.
Na jakie róże?
Trzy, na tej. Trzy, dwa, jeden.
Wcale hajsu!
Tego! Włączyłeś już? Dobra. Widzowie, tutaj mamy kłótnię z kameramenem, ale co?
Google Gangę.
O Jezu, nie wzięliśmy picia. A ja, a ja mam tutaj telefon.
Jacie. Mogę pójść.
Nie!
Nie! Błagam!
Dobra. Niech ona sobie pójdzie.
Kameraman, idź po picie, po moją czapkę i po nerkę.
Jezu, szkoda, że ja nie mam kamery, bo bym nagrywała to kamerą, a i bym sobie na telefonie pograła, ale nie mam kamery, bo jeszcze nie mam tak, bo jeszcze nie mam wystarczająco pieniędzy i nie jest, i, ma, i rodzice mi nie pozwalają jeszcze.
Dawaj. I czapę dawaj. No co?
Picie.
Jesteśmy wspólne.
Dobra.
To do twojej...
Daj. Czyli co, to zaczynamy. Tak.
To wiesz, że...
Dobra, widzowie. Widzowie. Będzie ułatwienie. Kręcimy, kręcimy niewidzialnym kołem. Są dwa ułatwienia, są dwa utrudnienia.
Fortuny. Kurczę, szkoda, że nie mam na telefonie koła fortuny.
To zainstaluj.
Nie.
Czemu?
Wiesz przez co?
A,
Bo nie do mojego brata.
a. Ej, to ten zainstaluj. Dobra, a my w tym czasie wam opowiemy.
Nie wiem, czy będę miał neta.
A my wam w tym czasie opowiemy o piosence Ale
A ja...
Nie będę miał neta.
Heca.
A nie mam.
Widzowie, Ale Heca piosenka to jest moja pierwsza piosenka. Będzie druga na pięćdziesiąt subów, a jest już was trzydzieści trzy. Bardzo wam dziękuję. Więc, Ale Heca.
To sprawdzam, ile dokładnie jest. Bo mogło to się zmienić. trzydzieści trzy.
Ale Heca to jest piosenka, która... O, pokażę wam mój kanał, ale najpierw powiem. Ale Heca to jest piosenka, która jest pierwsza i jako jedyna może się wybije, ale...
Nie mam neta. Nie mam neta.
Pokameruj.
Kameraman dla ciebie ratować.
Pokazujemy kod.
Nie.
Tu
Nie pokazuję.
No dobra. Jesteś offline.
Patrzcie, widzowie, patrzcie na kanał Gwiazdy. Gwiazda Games Plus.
Dobra.
Miśka, zadzwoń do swojego brata, czy ci za, czy możesz zainstalować jedną grę i będzie spoko. A my w tym czasie się zajmiemy czymś innym.
A to na, najstarszego?
Tak.
On to jest jego telefon.
A my w tym czasie...
Tak. O.
A! W tym czasem się zajmiemy. Poczekajcie. O, dobra, nie, mo nie możemy zejść z tego koła, z tej, z tego czegoś, z tej rury. <laughs> Dobra, więc...
Daj mnie pokamerować.
Kameruj, ty możesz zejść akurat. Czy ty twoje...
Nie mogę.
A go! Więc widzowie, Michalina tam sobie coś robi.
Poczekaj, trzymaj to. Trzymaj to, proszę.
Miszka dzwoni do brata. A my w tym czasie co? Gadamy! Proszę o kamerę.
Gadaj.
Proszę telefon.
Proszę bardzo.
Tutaj jest mój brat. Tutaj jest Miśka.
Mamo!
Tutaj jestem ja. Wolicie taką wersję? Czy taką?
Druga! Tak zostań.
A może... Bo ja mam w domu jakąś czapkę czarną.
A może żadną?
Powiem wam tylko, że w tej nowej nucie będziemy ubrane na czarno, więc zgadujcie w komentarzach, jaka to będzie piosenka. Więc co? Okej. To.
Cicho, bo dzwonię do brata.
No to troszkę
Dobra, widzowie, robię cięcie. Widzowie! Udana akcja!
Tylko chwilę!
Udana akcja!
Chwilę! Chwila!
Robimy. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Yy.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dobra, widzowie. Ona się pa, pa, pa robiła. Tu, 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 tu. Widzicie? Udana akcja. A, to.
Poczekaj.
Daniel. Nic nie widać. Spokojnie, spokojnie. Spokojnie.
Ale giga kurwa.
Tutaj mamy picie.
Super.
Dzięki któremu nie umrzemy jest! Dobra.
Możemy z głodu umrzeć.
A. A!
Dobra.
To Nikodem, po, to y, kameraman pojedzie nam po chipsy.
A no to jak... No to dajcie mi hajs.
Ale jak wylosujemy? Ułatwienie.
Mm.
Każda będzie miała swoje ułatwienie. Sorki.
Kupowana
Ja to zrobię, ja umiem to zrobić. Masz.
Tylko może...
Wcale nie ma widać, <laughs> nie widać.
Cicho! Tak wzięłam.
Wcale.
Po prostu.
Yy.
Poczekaj! Poczekaj, zrób to jeszcze raz. <laughs> Chciałam zdjęcie zrobić.
Dobra, no dawaj, dawaj, dawaj.
Poczekaj, mam wo- z wodą problem. Dobra, już. Nie wiem, czy się zrobiła, ale spoko.
Ułatwienia. Widzowie, patrzcie. Ułatwienia i utrudnienia.
Ile to trwa? Podnieś moje, moją czapkę i nerkę. I mi ją daj.
Utrudnienia, okej.
Tu. Dziękuję. A i mój portfel.
Tak, to będzie.
To spadł i moją czapeczkę.
Tekst to będzie
Łap!
Ja cię!
I E Z N I E.
No co ja będę rzucała, to musisz łapać.
Patrzcie, jedzenie. Pierwsze ułatwienie. Zmiana koloru to będzie taki niebieskawy, ładny.
Ja cię. I będziesz tak tysiąc lat robił, wiesz o tym.
Jedzenie, nie, to jest takie... O, takie jest ładne. Jedzenie!
Dotknęłam, dotknęłam. Ej, kameraman! Ty powinnaś trzymać.
No to ale nie mogę.
To masz.
Okej, a...
Tam nie mogę być.
To masz.
Okej, to mamy to.
I kamerę, i telefon.
Okej, drugie to będzie nie.
Znaczy twój tele, mój telefon. Ty.
To będzie...
Widzę coś.
To będzie drugie ułatwienie, to będzie...
O, czekajcie.
Co ty robisz?
Muszę zmniejszyć, ale nie.
No czekajcie, ja to źle robię. Nie, dobrze to robię.
Aaaa.
Jedzenie. Tutaj teraz będzie utrudnienie.
Aaaa.
S, I, K, U łamane kupa.
Wkładam do swojego plecaka czapkę,
Kuba, ga, kuba, ba.
Łamane na kupę to jest, okej.
okej? No kurde, co jest?
Pedro, Pedro.
Dodaj inne opcje.
Suwak ci się popsuł, wiesz o tym?
A tutaj to będzie utrudnienie, to będzie
Kupa siku mocz.
pań na
Ogarnij się.
jednej nodze przez
Dwie minuty.
pięć minut.
No ja mam.
Minut. Tak.
Ale bez trzymanki.
Ale nie teraz! To jest utrudnienie, jak wylosujemy. Miśka. Ale bez trzymanki. Ale będzie...
jedenaście minut pięćdziesiąt dwie sekundy.
Spokojnie, wcześniej było krótsze. I dobra, a tutaj jedno to będzie <laughs> dziesięć pompek
Dawaj, Zośka, godzinkę.
Okej.
dziesięć pompek i ja nie umiem robić pompek.
To zrobisz damskie. Dobra, i tutaj mamy tak. Pokazuję wam.
Ale my tu nie zrobimy pompek ogólnie.
Jedzenie, siku, kupa. Stań na jednej nodze. dziesięć pompek. Widać?
Tak.
Okej. I co? To Miśka najpierw.
Kto pierwszy? Dobra.
Patrz. Dajcie kamerę. Dobra, już!
<laughs>
Mogę wejść na chwilę?
Jedzenie.
Jedzenie?
Weź.
Jedzenie!
Jedziesz po chipsy.
No to daj mi hajs.
Teraz, no czemu wyłączyłaś?
O, sorry. Też moje.
Poczekajcie.
Ja...
Dobra, widzowie.
Ej, a czy stanie na tym się liczy jako należy by, bycie?
Nie.
Aha. A co jak się gada nie jedną nogą?
Ile tutaj jest? Sześć, siedem, osiem,
dziesięć pompek!
dziewięć, dziesięć złotych biorę.
Kurde, widzowie.
A weź cały portfel, tylko, tylko
Dobra, widzowie.
Ale jadę do Olki.
piątki weź. A, dobrze.
Ja ci wtedy...
Dobra, widzowie. Oczywiście później też będą ułatwienia i utrudnienia do wylosowania. Na razie ja robię pięć, dziesięć pompek.
O kurde.
A
Ja cię!
po czym?
No to nie mamy mojego telefonu na chwilę. Ale, ej, ale, ale na czas chyba robienia pompek trzeba tutaj na tym zielonym stanąć.
Żebym nie nie dosięgnę.
Dobra, ja zaraz swój brat to weźmie.
To co? Stawaj na zielonym i mnie nagrywaj, jak robię pompki.
To jest zadanie. Uwaga, uwaga.
A nie, tutaj się
To się nie da zrobić pompek.
<laughs> robię damskie.
Robię to damskie.
I raz, i dwa, i trzy. Cięcie.
Robię cięcie? Dobra, włączyłem.
Dziewięć, dziesięć, Jezu, widzowie, o wow.
Trzymaj!
Ła, ła.
Muszę wejść znowu. Na czas robienia pompek.
Ale to ja na razie nie będę miała jedzenia.
Widzowie, na czas robienia pompek stoimy tutaj.
Na zielonym. Jezu, widzowie, ja na razie nie będę miała jedzenia.
Bo poczekaj. Jakieś dobre kup! Lejsy! Czerwone!
Czerwone! Ale tylko ty możesz je jeść?
Papierkowe albo zielone. Co?
Tylko ty możesz je jeść?
Tak.
Nie, z kameramanem się podziel.
Dobra, z tobą się podzielę, ale, ale ten z gwiazdą nie mogę.
Widzowie. Widzowie, jestem Poczekajcie chwilę.
Straciliśmy.
Widzowie, tu jest piąta minuta albo dziesiąta minuta, jak tu siedzimy. Jezu. Ona nadal nie dostała jedzenia.
Czekam.
Tak, a ja jestem głodna i chce mi się...
On już jest w sklepie. Jakby co.
O, i chce mi się sikać, więc widzowie, mam problem.
To dawaj tutaj. Sikaj.
Nie mogę, bo muszę mieć ułatwienie. A, a wy co tam porabiacie?
Ale, ale nie, na ułatwienie idziemy tam, siku.
Aha.
Bo tam jest ludzki domek.
Widzowie. A ja się wygodnie położę i wam coś powiem.
Kupcia to gorsza. Aha.
A!
<laughs>
Zasubskrybujcie ten kanał, o, bo na sto, bo na sto subów będzie kolejna piosenka.
Ała.
Będą kolejne piosenki.
Ała.
Będą ciągle piosenki. Będzie piosenka na pięćdziesiąt, będzie na sto i będzie na...
A na zielonym można siedzieć?
Nie.
Aha.
Będzie na sto dwadzieścia, więc będzie dobrze dużo piosenek.
Jakie kupiłeś?
W przyszłości będzie koncert, jak będę dorosła.
Były w takiej paczce, więc wam kupiłem pitosy paprykowe.
Okej.
Okej, może być.
Widzowie, Miśka ma już jedzenie i zaraz zalosujemy kolejne rzeczy, więc poczekajcie.
Drogo! A które?
Włącz.
Dobra, włączyłam.
Widzowie, jest...
Próbuj! <laughs>
Ej, kameraman, wciągniesz mnie.
O, szkur. No nie, dobra są. <laughs> Co ty gadałeś za ostre?
I podaj, i podaj telefon i picie.
Dla mnie trochę ostre były.
Nie są ostre. To jest telefon tam picia. Go nie rzucaj! Ani się waż.
Podłóż się.
Nie gadaj.
Tylko jest trochę porysowany. Nie porysowany, tylko
On ma szybko ochronną.
pobrudzony.
Dobra, kameraman, bierz tą wodę.
Kolejne te yy, losowanie, kolejne losowanie.
Dobra. Gwiazda kręci. Pierwsza. Ja muszę się napić.
To...
A jednak są troszkę ostre.
No mówię.
Troszkę.
Ja idę po moje zaraz picie.
Kupa, siku, siku,
Moje
Tutaj są
kupa.
picie jest w moim koszyku. Ty...
Wiem.
No czemu kolejne utrudnienie? Stań na jednej nodze przez pięć minut. To ty losuj, ja zaraz stanę.
Poczekaj. Biorę tutaj wodę. Jakby co? Jest po mojej stronie.
Losuj, ja zaraz stanę.
Jest nie.
Nie widzę. Widzowie nie wiedzą, co ci wylosuję. Ej, tutaj jest tylko siku kupa! Eee!
Co?
Tutaj jest tylko siku kupa, jeszcze raz.
A, X.
To ja muszę też jeszcze raz.
A, no w sumie. Coś się zbagowało.
Mhm.
Kurczę. Dobra. Gwiazda kręci. Co ja pierwsze wykonuję? Gdzie ty wchodzisz?
Nie wiem.
Ja tu pompki zaraz będę robiła. Ty masz tam swoją.
Nie.
No ale ja tam nie mogę.
Eee, tutaj znowu się coś zbagowało. Nie ma dziesięciu pompek. Jeszcze raz kręcimy.
Albo możliwe, że to się usuwa.
Hmm.
Ale jak wy, wy, wylosuje się to samo, to, to kręcimy jeszcze raz.
Jedzenie! Jedzenie, widzowie, mam jedzenie!
To możesz jeszcze krówki. Nie będziemy wydawać kasy.
Dobra, dobra.
Hajsu. Hajsu.
Kameraman, zejdź stąd, bo misia będzie robić mm, pompki.
No ja zaraz się zabiję.
A masz, macie hajsiwo.
A ty chipsy gdzie zabierasz? To są dla nas chipsy.
No właśnie, nie.
Ale też jestem teraz.
Poczekaj.
Ale ty z nami nie robisz challenge'u.
Trzymaj to. Daj, do kieszeni włóż.
Do nas to, bo nie będziemy mieli co jeść. A ty masz nie jeść.
Ostatni.
Odłóż to, kameramenie.
Słabo te pompki robi.
Raz, dwa, trzy.